Te echa postkolonialne, czy to dalej jest w Kamerunie widoczne? I jakby ksiądz ustosunkował się do, do takiego postulatu antropologów, bo są dwie drogi. Taka, żeby nie ingerować, broń Boże, w te społeczności, taka, takie jak społeczność gidarska, żebyśmy tam nie wchodzili z naszymi europejskimi wartościami, z naszą europejską wiarą. Druga, drugi pogląd mówi o tym, żeby jak najbardziej się integrować i żeby tworzyć ten tygiel kulturowy, za którą opcją ojciec optuje.
Myślę, że kiedy przybywa się gdzieś do jakiegoś miejsca, to człowiek chce poznać, poznać. Ale bardzo często takie pytania stawiają ludzie, którzy naprawdę nie mają żadnego, żadnego wykształcenia, czy bym powiem, doświadczenia wśród tych ludów tamtych. I z góry, bo ponieważ ktoś gdzieś coś ogłosił, napisał i często jest z góry to przekazywane, że właśnie taka, taka jest prawda, że, że trzeba ich, na, na przykład ci, którzy twierdzą o, o tym, że trzeba ich zostawić, niech oni sami. To nie ma czegoś takiego, oni sami, nie? Oni nie, to jest, to są wspólnoty, to są klany, rodziny, to są, to, to jest lud, który jest zjednoczony i lud, który ma, ale zjednoczony na bazie właśnie tych ich wypracowanych z prawa naturalnego, powiedzmy moralności, czy, czy w ogóle takiego życia codziennego. I my, my jadąc tam, to i będąc już, już pozostając tam raczej, to, to było, to jednak nie można było powiedzieć, że my chcieliśmy ich do czegoś zmuszać. Ja, my, ja przynajmniej mogę to powiedzieć, po prostu miałem tylko świadomość, że jestem obecny tam. Że jestem obecny i że chcę żyć wśród nich. I to, to oczywiście, że to trzeba na to wiele czasu, ale nigdy, zresztą Ewangelia tego, to jest niemożliwe, żeby Ewangelia głoszona, czy sama Ewangelia, ona w sobie nie zawiera czegoś takiego, co by człowiekowi trzeba było narzucić i zmusić do przyjęcia tego słowa. Bo, bo to słowo oni, oni nam stawiali zresztą pytanie, przynajmniej mnie stawiali pytanie, Dlaczego ja jestem tam? Nie? Dlaczego ja przyjechałem do nich i, i, i to pytanie najistotniejsze, kto ci dał taką siłę, taką moc, że, że jesteś z nami? I zawsze uzasadnione było to tym, z ich strony, tym, że jesteś chory, jak my jesteśmy chorzy, że jestem, że jesz to, co my jemy. To, to były takie punkty, jakby dwa punkty, które sprawiały, to znaczy, które wyznaczały jakieś zaufanie do nich. Do nich. I wtedy, i wtedy pytając się, kto ci dał tą siłę czy moc, to, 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 to było bardzo ważne, ale, ale to jakie jest to słowo, które cię tutaj trzyma tak? Ja, jak ono się wyraża? Ja, ja, jakie to jest słowo? Jakie to są słowa, które są takie ważne dla ciebie, że, że jesteś z nami? No, słowo. I no to jest słowo, które przyszło z nieba. Słowo, które przyszło z nieba. Dla nich to przemawia. Nikt tam nie stawiał pytań. To przemawia z nieba. Jakoby, jako że Bóg jest twórcą, no to On jest. I od Niego idzie wszystko do nas, to co posiadamy. I, i, i to słowo Boże Narodzenie, to było przed Bożym Narodzeniem, akurat jak tam przyjechałem kilka, dwa tygodnie przed Bożym Narodzeniem, no to właśnie to było, to było widać. Słowo staje się ciałem. Dla nich nie ma, to, to, to nie żadnym skomplikowanym jakimś wyrażeniem. To jest rzeczywistość i taka jest moc. To jest bardzo ważne. To, to było bardzo ważne właśnie. I to wtedy stawiano pytanie, stawiano pytanie, a może, no to jakie to, kto, jakie to są te słowa, które są, które dają ci taką siłę? To no ja mówiłem, tego tak jeszcze nie rozumieli, ja mówiłem, no to są, to są słowa, które my nazywamy modlitwą. Modlitwą. I, i pamiętam na samym początku, jak było, byłem zaproszony do pewnej wioski i y, wtedy oczywiście ludzie, to ludzie zapraszają. To nie jest coś takiego, że ja jadę do wioski i teraz ich namawiam do czegoś. Nie, oni przychodzą i zapraszają, żebyś przyjechał do nas, jesteś wśród nas, chcemy wiedzieć, ale chcemy ci też powiedzieć, jak, jak my żyjemy i tak dalej. Więc to było, to było bardzo ważne, ale jak byłem w jednej wiosce i na samym początku mojego rozpoczęcia mojej ewangelizacji tamtych ludów, to Był taki, była taka sytuacja nieprzyjemna dla nich wszystkich, ponieważ jeden człowiek wstał i tam wypowiedział takie dosyć mocne słowa, między innymi zabrzmiało coś takiego jak, jak lepiej, żebyś nas zostawił. Właśnie to jest to, to jest to, żebyś, żeby, żeby wrócił tam, skąd przyszedłem. Dobrze. I, i tutaj tu jest, y, sytuacja była bardzo dla tych ludzi dosyć y, skomplikowana i nie wiedzieli, jak zachować się i patrzyli, jak się ja zachowam.
Jak się ksiądz zachował?
No, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, tylko po prostu już to było pod koniec spotkania, no więc wziąłem moją taką, miałem torbę niedużo, <laughs> żeby przewieźć różne rzeczy. No i wróciłem do, to miałem osiem kilometrów do misji centralnej i, i właśnie problem powstał, problem powstał yy, taki, który dzisiaj jest bardzo aktualny i ludzie, ludzie ulegają temu bardzo szybko, zniechęcenie, bo to stworzyło pewien bunt w człowieku i zniechęcenie, bo oni mi później przetłumaczyli, bo jeszcze wtedy nie, nie, nie rozumiałem ich języka, więc mi przetłumaczyli, przetłumaczyli mi, yy, co to ten człowiek powiedział. I muszę powiedzieć, że to było, no było pewne takie za, yy, zawahanie się, ale, ale zaraz przychodzi myśl, yy, właśnie to, co oni pytali, to te słowa, które ci dały taką moc, czyli modlitwa. Trzeba się pomodlić. Trzeba było zacząć się modlić, żeby się nie zniechęcić, żeby nie brać wa- wa- walizkę i wracać. I chcę jeszcze właśnie do, dopowiedzieć, że trzeciego dnia, w trzecim dniu przyszło trzech mężczyzn z tej, z tej wioski, gdzie byłem, i prosili, przyszy, powiedzieli mi, że przyszli w imieniu tego człowieka, co źle mówił do mnie. I prosi ten człowiek, żeby mu przebaczył, bo on nie wiedział, co mówił. Żeby mu przebaczył po prostu, bo nie wiedział, co mówił. I dzisiaj ten człowiek <clears throat> jest naj, takim, ma odpowiedzialność za całą wspólnotę. Później do takiego stopnia doznał jakieś, jakiegoś uderzenia Bożego, że przyjął chrzest i został odpowiedzialny za tą wspólnotę, malutką wspólnotę tych ochrzczonych już tam.